Gościem Radia Katowice jest minister do spraw Unii Europejskiej Adam Szłapka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, od kilku tygodni w wielu krajach Unii Europejskiej trwają protesty rolników sprzeciwiających się zapisom Zielonego Ładu czy taniemu importowi produktów rolniczych spoza Unii Europejskiej. Rozmowy w Komisji Europejskiej trwają i bardzo możliwe, że dzisiaj poznamy pierwsze rezultaty, tak przynajmniej wynikało z rozmów premiera Donalda Tuska z protestującymi rolnikami. Co leży na stole? Na jakie ustępstwa wobec rolników może iść pana zdaniem Komisja Europejska?
Znaczy, to jest, to jest kilka spraw, bo z jednej strony to jest Zielony Ład, ta część dotycząca rolnictwa i pracujemy nad tym, bo, bo to, no to moim zdaniem to są zaniedbania jednak poprzedniego rządu i niestety komisarza Wojciechowskiego, ale pracujemy nad tym, żeby to zmienić. Nie chciałbym, szczerze mówiąc, teraz wchodzić jeszcze w, w szczegóły. A druga sprawa to jest tak zwany A T M, czyli, czyli liberalizacja handlu z Ukrainą, produktami rolnymi związana z wojną. I dzisiaj wiemy, że ta decyzja podyktowana, tak powiem, koniecznością moralną wtedy w, w momencie rozpoczęcia wojny i jej przedłużenie rok później, no to był błąd, bo to w gruncie rzeczy nie pomaga jakiejś wąskiej grupie producentów w Ukrainie, a jednak wprowadza bardzo dużo napięć i na rynku wewnętrznym w Unii Europejskiej i też jakieś takie, takie zaburzenia, że tak powiem, no tracimy, tracimy to, co było bardzo ważne z punktu widzenia, takie pełną, pełne społeczne poparcie, więc jakby na tym też będziemy, na tym też będziemy pracować, żeby to, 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 to zrewidować i zmienić.
Przed oczami mam sondaż C B O S u z dwunastego marca. osiemdziesiąt jeden procent Polaków popiera organizowane w całym kraju protesty rolników. Zdecydowana większość popiera postulaty ograniczenia napływu do Polski ukraińskich produktów rolnych. Co ciekawe, tylko co siódmy badany, piętnaście procent sprzeciwia się temu.
My, my to, znaczy jakby my od samego początku mówimy, że rozumiemy, że te protesty, te protesty mają oczywiście swoje uzasadnienie, bo to jest też, to jest kwestia bezpieczeństwa żywnościowego całej Unii Europejskiej. Dzisiaj sytuacja jest taka, oczywiście nie ma żadnych wątpliwości, że Ukrainie należy pomagać. Wsparcie polityczne, wsparcie wojskowe, militarne, amunicja. To jest kwestia naszego bezpieczeństwa. Natomiast my też mamy swoje interesy. Jakby dzisiaj możliwości eksportu ukraińskiego ziarna przez port w Odessie i kanałem Morza Czarnego są bardzo duże. Natomiast realnie w poprzednich latach Komisja Europejska, państwa członkowskie Unii Europejskiej, w tym, w tym, w tym, w tym Polska, poprzedni rząd, zgodził się na W zasadzie wejście Ukrainy do wolnego rynku, jeśli chodzi o płody rolne, bez żadnych ograniczeń. I to jest coś, z czym po prostu no, Polska się nie zgadza i nad tym, nad tym pracujemy. Ten, te zapisy w umowie o A T M-ie, która wcześniej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku została podpisana i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku została bezwarunkowo, że tak powiem, przedłużona. Poprzedni rząd się na to zgodził. No my na pewno zmienimy i resztę spróbujemy, czy, czy wynegocjujemy z Ukrainą w rozmowach bilateralnych, tak żeby, tak żeby polscy rolnicy na tym nie tracili.
Panie ministrze, zmieniając temat, Polska czeka na prawie sześćdziesiąt miliardów euro w ramach Krajowego Planu Odbudowy. Pod koniec lutego Komisja Europejska wydała wstępną pozytywną zgodę dotyczącą pierwszej transzy, to jest około sześciu miliardów euro. Teraz decyzję muszą zaakceptować państwa członkowskie w ramach Rady Europejskiej. Kiedy to się może wydarzyć pańskim zdaniem?
Nie no, tutaj już jakby tutaj już decyzja jest przesądzona w tej, w tej sprawie. My złożyliśmy pierwszy wniosek o płatność piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Spieszyliśmy się z tym bardzo mocno, dlatego że jeśli chodzi o K P O, to każde państwo ma dwa sloty w roku, żeby te wnioski składać. Czyli gdybyśmy nie złożyli w zeszłym roku, to byśmy mieli o jeden mniej. I myślę, że na początku kwietnia w pierwszej sprawie już pierwsze środki powinny do Polski, do Polski wpłynąć.
Czyli zielone światło już jest, kwiecień to jest ten moment, kiedy sześć miliardów wpłynie.
Tak. No to znaczy mam, mam na, bo to są, to są, to, to, to są już kwestie techniczne, to już jakby dokładnie wszystko Ministerstwo Funduszy, ale tutaj już jakby sprawa już jakby jest rozwiązana i przesądzona.
Teoretycznie. Mhm. Na co ta pierwsza transza mogłaby być w takim razie przeznaczona?
To jest szereg, szereg oczywiście kwestii, bo, bo, bo mamy do czynienia z dwiema, z dwoma dużymi programami, można powiedzieć. Z jednej strony to jest K P O, to są te pieniądze, które, które państwa członkowskie, Komisja Europejska, Unia Europejska zdecydowała się na taki dodatkowy zastrzyk finansowy dla państw członkowskich jako takie odbudowanie po kowidzie, po, po, po tym, tych zaburzeniach gospodarczych. Druga sprawa to jest polityka spójności, czyli to są te fundusze, które zawsze do Polski przychodziły i to są takie tradycyjnego rodzaju programy samorządowe. Jeśli chodzi o K P O, to to są przede wszystkim rzeczy, które mają służyć modernizacji polskiej gospodarki. No to jest przede wszystkim kwestie energetyczne, ale także na przykład kwestie przedszkoli, na przykład kwestie informatyzacji w, w wielu miejscach. Także tych, tych rzeczy jest bardzo dużo.
Czas nas nagli, ponieważ do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku część projektów, o które wnioskowaliśmy w ramach K P O, już powinna być realizowana. Pytanie, czy jest możliwość, żebyśmy zdążyli, czy już liczymy, ile stracimy?
Zdążymy. Nie, to znaczy... Nie, nie, znaczy to, to w ogóle nie wchodzi w grę takie podejście. Ja, oczywiście mamy zapóźnienie przez niekompetencję, nieudolność i niestety złą wolę poprzedniego rządu, bo nawet jak się rozmawia z politykami Prawa i Sprawiedliwości, część z nich chciała doprowadzić ten projekt do końca. Postawa Zbigniewa Ziobry czyli zła wola jego i myślę, że chęć szkodzenia Polsce. A z drugiej strony no, niekompetencja, myślę, rządu Morawieckiego doprowadziła do tego, że mamy dwa lata straty. Ale no nie możemy sobie pozwolić jako Polska, żeby chociaż cent z tych pieniędzy stracić, więc jakby dlatego pracujemy od momentu zaprzysiężenia bardzo aktywnie i pilnie. I dlatego tak mocno zaangażował się od samego początku minister Adam Bodnar, no bo największymi przeszkodami były te kwestie związane z praworządnością i w tej sprawie zrobiliśmy bardzo wiele. Stąd ta decyzja już, już, już teraz, że te pieniądze są po prostu odblokowane.
Ile z tych sześćdziesięciu miliardów euro mogłoby trafić do województwa śląskiego i na co pieniądze z K P O mogłyby być przeznaczone w regionie?
Ja tu w szczegóły nie chcę, nie chcę wchodzić, na, na co przeznaczone, no przede wszystkim na, na, na rzeczy związane z transformacją, modernizacją, przede wszystkim energetyką, ale też są sprawy dotyczące zdrowia, szpitalnictwa, kwestii onkologicznych. To, to, to wszystko są rzeczy, które są zapisane w K P O, ale szczegóły Ministerstwo Funduszy i Rozwoju Regionalnego nie chce tutaj wchodzić w kompetencje.
Czy to jest tak, że to, co już zostało określone w ramach kwotowych, jest ostateczne, czy jeszcze te pieniądze mogą być przesuwane pomiędzy różnymi sektorami?
Pani, pani minister Pełczyńska-Nałęcz już jakby wskazywała, że tam pewne zmiany będą musiały nastąpić, bo część tych rzeczy, także tych kamieni milowych, została dość, mówiąc delikatnie, dość niekompetentnie przygotowana i tutaj pewne zmiany będą potrzebne, ale to oczywiście wszystko Ministerstwo Funduszy.
Panie ministrze, lada moment będziemy świętować dwudziestolecie Polski w Unii Europejskiej. Pana zdaniem, jako ministra do spraw Unii Europejskiej właśnie, to był dobry czas, czy czas, który mógłby być spożytkowany lepiej?
To był bardzo dobry czas i, i, i tak jak bardzo często dzisiaj wyobrażamy sobie, że Unia Europejska to są właśnie te fundusze, o których sporo czasu spędziliśmy, dużo rozmawialiśmy, ale to jest tylko ułamek tych korzyści, które Polska uzyska. Po pierwsze, to jest kwestia bezpieczeństwa. Dzisiaj widzimy niestabilność na świecie, atak Rosji na Ukrainę, jednak jak jesteśmy zakorzenieni w strukturach wspólnych, europejskich, transatlantyckich, to jesteśmy bezpieczniejsi, to po pierwsze. Po drugie, no jednak jesteśmy w jakiejś wspólnocie, czyli zasady, które obowiązują w Polsce, są zasadami, powiedziałbym, bezpieczniejszymi, jeśli chodzi właśnie o kwestię praworządności. Pewnie gdybyśmy nie byli w Unii Europejskiej, to te osiem lat byłoby bardziej dotkliwe dla, dla Polski. Po, po trzecie, jakby mamy szereg możliwości podróżowania, korzystania z, ze studiów i tak dalej, na co na co dzień nie zwracamy uwagę. Ale to, co jest najważniejsze, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze, to jest ta, ten gigantyczny skok cywilizacyjny, którego Polska dokonała. I to nie jest kwestia funduszy. Oczywiście one pomogły, te fundusze strukturalne, te rzeczy, które spływały do samorządów. To jest przede wszystkim dostęp do wolnego rynku, bo dzisiaj Nasi producenci, nasi eksporterzy, nasi przedsiębiorcy nie y, korzystają tylko z dobrodziejstw otwartego rynku trzydziestoośmiomilionowej Polski, tylko prawie pół miliarda najbogatszego rynku na świecie. Ośmiokrotnie wzrósł, o ile się nie mylę, eksport do y, eksport polskich przedsiębiorców, wielokrotny wzrost bezpośrednich inwestycji zagranicznych. To jest coś, co Polskę zmieniło, bo mamy na przykład producenta, nie wiem, krzeseł, stołów gdzieś w jakiejś niedużej miejscowości, który sprzedawał ich kilka dziesiąt, powiedziałbym, miesięcznie. I nagle otworzyły się dla niego rynki i on wykorzystał to i sprzedaje ich kilka tysięcy teraz. To on zatrudnił dodatkowych pracowników, on miał pieniądze na to, żeby sobie wyremontować dom, żeby pojechać na wakacje nad morze i tak dalej, i tak dalej. I to, to wszystko doprowadziło do tego, że Polska się tak bardzo mocno zmieniła.
I tutaj musimy postawić kropkę. Minister do spraw Unii Europejskiej Adam Szłapka był gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.